Zobaczcie, ja tą ciężarówkę ładowałem. Ona była za wysoka, jakieś 15 cm i zobaczcie, co zrobili. Po prostu zdjęli powietrze. Ale chyba pod spodem jest jakaś belka, co nie? No bo felgi by pognietli. Widzicie, nie leży na felgach, a powinno. Że tam chyba jakąś belkę pod spodem położyli i coś czuję. Bo plan był taki, ja zostawiłem naczepę, powiedział, że on to ogarnie sam, dispatcher. Ale plan był taki, że po prostu przyjdzie mechanik, podeprze ciężarówkę i zdejmie koła przednie, bo jest za wysoka. Widzicie, nawet teraz troszeczkę nawet teraz i tak odstaje. Teraz to jest inny widok, ale to będzie wyżej, nie? Ponieważ to będzie jeszcze naczepa, to to i tak jest wyżej niż legalny ten. No ale ktoś z tym przyjechał. Okej. Spawanko tutaj mamy koleżki obok. O, teraz zasłonił światło. A ja mam... Widać? Nie widać? Błotnik mam zerwany i wymienia tak na szybciutko. O, proszę. Bum, bum. No to czekamy na naprawianko. Ja tutaj sobie zupkę jem, kanapeczki. I zaraz ruszamy dalej. Dzisiaj jest niedziela. I pojadę do domu na parę godzin. I wieczorkiem pojadę na załadunek, który będę miał jutro rano. I do zrobienia mam 700 km. Także do domu mogę iść na jakieś 3-4 godzinki. <laughs> Tutaj jakiś photoshoot. <laughs> Nakręcają na film. Może w kinach będzie, zobaczcie. Jak się rozłożyły na masce, ja pierdolę, nieźle. <laughs> I podsumowanie, idą zobaczyć, czy zdjęcia są dobre. Pokaż, pokaż zdjęcie, dobre było. Bo jak nie, to trzeba powtórzyć. <laughs> Nieźle. No i z pół godzinki, godzinki sobie jeszcze jak człowiek już teraz podjechał tutaj, to no, to już nie jest taki śpiący, już troszkę się żyje. I co? No z pół godzinki, godzinkę zobaczymy, jak będę śpiący, to pójdę spać i za jakieś 8 godzin o 8 jest rozładunek. Przejdę się najpierw pewnie na nogach tam i się zapytam co i jak, bo oni mi powiedzą cofać, czy tam wjechać mogę, czy muszę cofnąć i wjechać tyłem do nich i tak dalej. Nie widziałem nigdzie bramy. Nie widzę, żeby tam była taka brama typowa dla ciężarówek, także jest możliwe, że będą to rozładowywać jakby dwie osoby z wózkiem, jedna w środku, nie? A druga z zewnątrz będzie to zabierać wózkiem widłowym. No i tyle. Coś sobie zjem. Jeszcze zrobię sobie pewnie wodę z cytronem albo jakąś herbatkę na spokojnie. I tyle. No. Na koniec jeszcze wrzucę dzisiaj, jak byłem w sklepie, akcję, jak sobie zdjęcia robili.
Ludzie pod sklepem. Dobra, do następnego. Niedługo skleję filmik z ostatniego tygodnia. Myślę, że za parę dni to wymęczę jakoś i to wrzucę. Yo, peace. No, dobry wieczór. <clears throat> U mnie jest po 12, a dokładnie 30 po 12 w nocy. <clears throat> Co dzisiaj jest? Z niedzieli na poniedziałek. Teraz dopiero podjechałem, 5 minutki temu. Tam będę miał rozładunek. To jest ogólnie, tutaj jest sieć marketów. Walmart, Rona to jest taki sklep budowlany. No i wciągnąłem te 700 km. Byłem w domu na jakieś 3,5 godzinki. Po drodze, bo jechałem. To wpadłem do domu, poszliśmy sobie na spacer nad rzekę i tak dalej. Troszkę zaczęło potem wiać. No, zjadłem obiadek i no, wyruszyłem w trasę. Nawet ciężko się to wszystko... Nie było tak łatwo na ten koniec. Już nawet się robiłem taki śpiący dość. No. Ale dojechałem spoko. Bez kawy. Nawet nie męczyłem się z kawą.